Kurwa, nie wiem, nie mogę trafić.
Leży.
Trzeci.
Drugi. Trzeci.
Kurwa.
Makarena, makarena, kurwa.
Leży jeden.
Dobrze.
Druga czata leży.
Gramy, gramy.
Leży, ale kurwa. Eee, maka...
Na szeroko wyjedźmy. Trzeci leży.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Leży.
Wysiadam, wysiadam, wysiadam.
No. Macie minus jedną furę, bo chłop wysiadł kurwa na lasku.
Leży, leży, leży sport. Chodźcie prawo, prawo teraz Humvee, prawo.
Leży kierowca, leży Prawo.
Leży drugi, leży drugi.
Dobra, wróćmy na to.
Końca, koniec. Dwóch mit, dwóch mit. Dawaj, dawaj.
Trzeci leży.
Prawo. Prawo.
Dawaj szybko go.
Chodźcie.
Czwarty leży.
Super.
Oni chyba wstał, wstał, wstał.
Leży, leży, leży. Łeb, kurwa. Nie trafił nikogo. Jeszcze. Leży w pierwszym. Drugi leży.
Przeszukuję teren, Kurwa.
Trzeci leży.
Zabiłeś, kurwa.
Ta, na piksel go pikowałem.